Same korki w tym Londynie. Tu jest zamknięta droga. Znaczy jedna linia. Nitka. Cześć, proszę pani, nie pani mi nie macha, tylko pani jedzie. Daleko nie pojedziemy. Śmigamy, śmigamy! Widzimy tego Alibabę. Z dziećmi niech idzie. Proszę cię uprzejmie. O, cześć, cześć. Już chciał wyprzedzić ten. Na motorowerze, jakimś na motorynce, skuterku. Ten tutaj zaparkował, kurde, a ja tu w lewo chcę skręcać. Światła nie działają.
Skręć w lewo. Za czterysta metrów w lewo.
I pchamy się przez to centrum. Mam nadzieję, że mi starczy baterii.
Staniemy na prawym pasie. Będziemy skręcać w prawo, chociaż pewnie i tak ze środka albo z lewego. Że tutaj nie ma innego wyjścia.
Skręć w prawo.
Rowerzystów brak wokół mnie. Się najbardziej boję o tych rowerzystów, szczerze mówiąc. Bo oni są upierdliwi i myślą, że wszystko im wolno.
Za dwieście yardów trzymaj się lewej, potem dalej prosto.
W centrum światła nie działają, widzę w ogóle wszędzie. Wyłączone wszystko jest. Może to i lepiej.
Trzymaj się lewej, potem dalej prosto.
Trzymam się lewej, potem dalej prosto. Ale ja wiem, że będziemy skręcać w prawo, a nie prosto. Tą trasę, tą trasę pamiętam tutaj w centrum. Nie wiecie.
Skręć w prawo.
Tu jest taki ostry zakręcik. A my tu wyjeżdżamy, panie i panowie, na... Yy, jak to się nazywa? To muzeum? Tower of London.
Zjedź w prawo.
Pokażemy tutaj, proszę bardzo. Tower of London jest tutaj. Tower Bridge będzie po lewo tutaj od tego, tam, ale my jedziemy w inne miejsce. My tam nie jedziemy. Proszę kamerę, bo zaraz będzie zielone światło dla nas. Tam po prawo, po lewo jest Tower Bridge. Ja go widzę, ale tam nie pojedziemy.
Za czterysta yardów jedź prosto.
Ach, wyjechałby tutaj rowerkiem. Może zjedzie teraz na chodnik. Może i nie. Jakby nie było, Tower of London. I cały pierdolnik z nim związany tam. Dobra, jedziemy.
Za dwieście yardów jedź prosto.
Pachnie jedzeniem, jestem głodny. Kurde, nic nie wziąłem do jedzenia. Znaczy mam zupę. Jakiś chleb muszę ogarnąć, będzie dobrze.
Dalej prosto. Za trzysta yardów jedź prosto.
Nie wyprzedzasz się, panowie. Na tych rowerkach.
Za dwieście yardów jedź prosto.
A zaraz będziemy skręcać w lewo i przekroczymy Tamizę.
Dalej prosto. Dalej prosto. Za trzysta yardów w lewo.
G P S mi wariuje. Jak w tych dużych budynkach on traci zasięg. No i tu będziemy w lewo skręcać.
Za dwieście yardów w lewo. Skręć w lewo.
Dobrze, to jest Tamiza. Także wam tutaj postaram się coś pokazać. Tam Tower Bridge. No to reszta. Oka nie widać, bo to jest trochę daleko stąd.
Za pięćset yardów jedź prosto.
dwadzieścia minut baterii mi zostało. Ale damy radę, na kablu jest. Za każdym razem jak ją wyłączam, to się trochę podładowywuje.
Dajcie znać w komentarzach, kto miał jakie przygody w Londynie, bo mnie to ciekawi. Ja nie miałem żadnych, w sensie, że oprócz korków i świateł, no to co tu się, co tu się dzieje, to można, na co powinno się uważać, bo ja no nie jestem w stanie wam powiedzieć. Na wszystko trzeba uważać. No to jak wszędzie. Także dajcie tam znać o waszych, o waszych jakichś przygodach w Londynie podczas kierowania. Niekoniecznie dużymi samochodami, może być też innymi.
Rondo, drugi zjazd.
Aż mnie szyja boli od tego obracania się. Cały czas lusterka lewo, prawo.
Jest równoznaczne z tym, że moglibyśmy takiego psa na przykład wyprowadzić na spacer po
Dojeżdżamy na miejsce.
Jedyny
W końcu. Z mojej zapasowej godziny, którą mieliśmy na początku, jak się rozładowaliśmy na pierwszej zrzutce, zostało mi dwadzieścia jeden minut. Czyli pięćdziesięciominutowa podróż nam zajęła ciut więcej.
Za pięćset
Półtorej godzinki.
Zrobiłeś taki
Ale jesteśmy przed czasem, pół godziny przed czasem, jest pół do pierwszej. Booking mieliśmy na pierwszą, także mogę być z siebie dumny. Mogę się do szefa powiedzieć: szefie, podwyżka. Zobacz, zawsze pół godziny wcześniej. O, tutaj po lewo jest. Dobrze, bo już mi się nie chciało tędy jeździć. O, sypiał, widzicie. A stąd nie będziemy się wracać przez centrum, tylko uciekamy na obwodnicę, na południową część obwodnicy Londynu M dwadzieścia pięć i stamtąd sobie wrócimy do domu. Po drodze nie wiem, co nas czeka jeszcze. Prawdopodobnie zahaczymy o Witham, jak zwykle, żeby odebrać ładunek z P F E. Jutro pewnie będzie ktoś jechał, albo dzisiaj wieczorem do Swindon. Czyli pewnie będziemy zabierać co nieco od nich tam.
Skręć w lewo.
I tu mamy park biznesowy, a po lewo z budynku z czerwonych cegieł są różne magazyny, między innymi ten, który mnie interesuje.
Myślę, że
Dwie budki z jedzeniem i pójdę się spytam, gdzie tu jest jakiś bankomat, bo coś bym zjadł, a nie mam nic. Znaczy mam tą zupę, ale tą zupą to się napiję tylko, a nie najem.
Powiemy sobie
Nie wiem, czy tu będzie jakiś bankomat, kurczę. No dobrze. To się rozwiąże za chwilę, a tu mamy Bako. Po lewej stronie będą nas rozładowywać. Ja sobie tam na końcu zawinę. Tu sobie wycofam na te drzwi. Zadzwonimy dzwoneczkiem, przyjdzie miły pan.
I nas rozładuje. Przytulamy się do prawa, żeby ustawić yy, naczepę na skos, żeby nam było łatwiej wjechać. No i jeszcze bieg by się przydał. Scania, dawaj. O, wrzuciła. Dobrze. Dobrze. Także ściągną nam te palety. Jest niedużo. Syf. Jeszcze mam nadzieję, że nie będę się ładował, bo tam mam zostawiony syf. Jakiś inny kierowca zostawił. Drewno czy co to jest. No nic. Ściągną nam to, to tutaj i udajemy się na zasłużoną przerwę.
I tutaj już wylatujemy na M dwadzieścia pięć. Proszę bardzo, i od razu ograniczenie prędkości. Czyżby jakieś roboty drogowe? No i tak, tym pięknym widokiem przed nami chciałbym zakończyć ten odcinek i podziękować wszystkim za naszą wspólną podróż po Londynie. Mam nadzieję, że przejechaliście ją ze mną do końca i mam nadzieję, że wam się podobała. Także życzę wam udanego weekendu, kochani, ponieważ jest dzisiaj piątek. Ja mam nadzieję, że ten film opublikuję dziś. Może nie, może tak, zobaczymy. Jeśli nie, to przepraszam. Czekam na telefon z firmy, bo jeszcze mają dać mi znać. Yy, bo ogólnie wracam w końcu do domu. Od wtorku mnie nie ma w domu. Wyobraźcie to sobie, moi drodzy, że na przyszłość ci, którzy chcą zacząć jeździć, to... Co tu się rozlało? Nie wiem, co to? Jakiś dziwny zapach. Czy to jest przestroga dla tych, którzy chcą bardzo zacząć jeździć i myślą, że nasza praca, praca kierowcy jest świetna i w ogóle. Od wtorku nie ma mnie w domu, moi drodzy. Jest poniedziałek, jest piątek. Wyszło tak, jak wyszło. Opóźnienia na trasie, opóźnienia na rozładunkach, opóźnienia na załadunkach, opóźnienia wszędzie. I wychodzi czas, trzeba stawać. Jeśli firmie zależy, to zdarza się tak, że czasami ktoś po nas przyjedzie. No, czyli dzisiaj wracamy do domu. Ja prawdopodobnie będę miał coś do zabrania w drodze powrotnej, ale niekoniecznie. Czekam za telefonem. Że kierunek Ipswich, dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się gorąco i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa! Uhu.